Witam szanownych inwestorów. Dzisiaj sobie będziemy mówić o amerykańskim dolarze. Przypominam, nie ma sesji w Londynie, nie ma sesji w Stanach Zjednoczonych. Rynki dzisiaj pracują na ćwierć gwizdka, więc sesja praktycznie jest już rozstrzygnięta, więc nie powinno się wiele wydarzyć, ale oczywiście trzymamy rękę na pulsie, więc dzisiaj sobie to troszeczkę porozmawiamy o perspektywie dla amerykańskiego dolara, bo znalazłem bardzo interesujące artykuły, które właśnie sygnalizują, co się może wkrótce wydarzyć, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Przypominam i zachęcam na samym początku do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę. Przypominam, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, to co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność i przypominam, że partnerem odcinka jest Dom Maklerski XTB. Jeżeli otwieracie konta i wpiszecie kod AMU, będziecie dostawać specjalny, dodatkowy materiał, który pozwala uczyć się inwestowania oraz przypominam, jest wiele różnych innych możliwości inwestycyjnych, a dodatkowo na dole w opisie i w komentarzu jest podlinkowany specjalny, ciekawy materiał o tym złoto, co dalej, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany odpowiedzią na to pytanie, zachęcam do tych materiałów. Dom Maklerski XTB robi fantastyczną robotę i myślę, że wszystkie materiały edukacyjne, które są tam podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu warto znać. Szanowni inwestorzy, dzisiaj dajcie znać także w ankiecie, bo ankieta, zrobiłem ją specjalnie, ponieważ coraz więcej jest głosów o tym, że chcecie na kanale mieć także materiały poświęcone rynkowi akcyjnemu. No i jest takie bardzo proste pytanie, czy chcesz nowy format na kanale dotyczący rynku akcyjnego? Zachęcam do oddawania głosów. Już teraz w ankiecie jest 64 głosy, im więcej, tym oczywiście lepiej. No i zobaczymy, czy nasza społeczność będzie chciała rozszerzyć także na kanale tematykę o właśnie bezpośrednio rynek akcyjny. No i im więcej głosów, tym lepiej. A więc szanowni inwestorzy, rzut oka na to, co teraz znalazłem dla Was, jakie są najciekawsze informacje, które dla Was znalazłem. A więc pierwszy materiał, oczywiście pierwszy slajd dotyczy amerykańskiego dolara. I oczywiście tego, co się może wydarzyć, jak rynek widzi percepcję najbliższych dni na rynku akcyjnym. I tutaj widzicie, na co teraz rynek, czego rynek oczekuje, czego się spodziewa, na czym będzie się koncentrować. I tutaj widzimy, że inwestorzy na rynku akcyjnym najbardziej oczekują 28 maja, czyli wyników Nvidia i to według rynku ma być kluczowe wydarzenie, czyli przypominam, to jest połowa tygodnia, będzie prawdopodobnie gigantyczna zmienność i powinniśmy się z tego cieszyć. Natomiast inwestorzy także spodziewają się, że będzie słaby sentyment dla amerykańskiego dolara i tutaj widzicie, jakie jest uzasadnienie Czemu inwestorzy na całym świecie spodziewają się, że amerykański dolar będzie tracił na wartości? Inwestorzy spodziewają się, że także będziemy świadkami ruchu wzrostowego na amerykańskich obligacjach. W tym wypadku widzimy tutaj na cenach. Spodziewają się także tego, że będziemy świadkami spadków cen japońskich obligacji, czyli dalszych wzrostów japońskich obligacji. No i spodziewają się, że presja pójdzie na europejskie akcje, a to by wynikało pośrednio, mając na uwadze oczekiwanie na Nvidia oraz presję na rzecz europejskich akcji, że eurodolar to też jest temat, który jest przez rynek rozgrywany, który będzie przez rynek rozpatrywany. Sam amerykański dolar, jak widzimy tutaj na wykresie, na dolar indeksie, Bloombergowym dolar indeksie, zaczyna przełamywać już tutaj te swoje ekstrema, które były ustanowione miesiąc temu i wygląda to na to, że będziemy szturmować poziomy najniższe od 2023 roku. Jeżeli ten rynek będzie dalej pokazywał na presję przeciwko amerykańskiej walucie i złamiemy ten poziom 1200, przypominam, na Bloombergowym dolar indeksie, bo jest też inny sposób pokazywania, jaka jest siła albo słabość amerykańskiego dolara, no to oczywiście będzie to bardzo czytelny sygnał, że rozpoczynamy kolejną falę osłabienia amerykańskiej waluty. A gdy rozpatrujemy wskaźnik Fear and Greed, to widzimy, że względem tych kwietniowych minimów wcale obecnie nie obserwujemy zbyt dużej rynkowej presji na to, żeby amerykański dolar dalej tracił na wartości. Ten wskaźnik Fear and Greed wcale nie pokazuje strachu amerykańskiego dolara, a to moim zdaniem jest paliwo do kontynuacji tendencji wzrostowej. No i znalazłem bardzo interesujący artykuł, który moim zdaniem warto sobie intensywnie prześledzić. Status bezpiecznej przystani dolara ulega cichemu, ale wyraźnemu załamaniu. Taka jest narracja, która jest wyrażona w tym artykule. Tutaj widzimy, jak bardzo inwestorzy nastawiają się, że prawdopodobnie będziemy świadkami dalszej presji przeciwko amerykańskiej walucie. No i tutaj jest bardzo czytelne też podsumowanie, że korelacja między dolarem a wskaźnikiem VIX i akcjami ulega odwróceniu. Dlatego też, szanowni inwestorzy, kiedy zobaczymy ten wykres, który bardzo ładnie i czytelnie pokazuje tą właśnie korelację między indeksem dolarowym a VIX-em, to widzimy tutaj bardzo dużą presję w sytuacji takiej, gdy mamy do czynienia z niepewnością na rynkach światowych, to amerykański dolar, który wcześniej był kupowany, jak tutaj widać na tych korelacjach dodatnich, to w takiej sytuacji jest sprzedawany. No i to jest coś nowego, to jest coś nowego i ewidentnie widać, że największą walutą, największym zwycięzcą na chwilę obecną jest europejska waluta. Dlatego też śledźmy dalej te korelacje, te powiązania rynkowe, one będą miały duże znaczenie, ale moim zdaniem warto jeszcze raz wrócić do tego artykułu, by wiedzieć więcej, jakie jest uzasadnienie tezy o tym, że amerykański dolar wyraźnie spada, jeżeli chodzi o jego status bezpiecznej przystani, a jakie jest pozycjonowanie dużych graczy, to na tym wykresie bardzo ładnie też widać.
że systematycznie jak dolar traci na wartości, rosną także netto krótkie pozycje, tak hedge fund managerów, jak i asset managerów. Dlatego też widzimy, że mniej więcej od mniej więcej przełomu lutego i marca netto pozycja jest już krótka i ci duzi spekulanci nastawiają się, że amerykański dolar będzie tracił na wartości. Też proszę zwrócić uwagę, wcale nie jesteśmy na poziomach ekstremalnego, ekstremalnego pozycjonowania, jakie mniej więcej był obserwowany w 2023 roku. Także warto na to zwrócić uwagę. Amerykański dolar ewidentnie traci status bezpiecznej przystani, a taką pozycję zaczyna na naszych oczach. Ta pozycja zwiększa się, jeżeli chodzi o europejską walutę. No i pytaliście się o poranku, jakie jest pozycjonowanie dużych spekulantów, gdzie się w poprzednim tygodniu otwierali na netto długich pozycjach, a gdzie krótkich. No i widzimy, że na Standard & Poor's delikatnie netto krótka pozycja, na Nasdaqu większa długa netto pozycja. Obserwowaliśmy także dodawanie długich pozycji na miedzi, na europejskiej walucie, na jenie japońskim. To był kolejny tydzień, gdzie bardzo dynamicznie zwiększały się netto długie pozycje na jenie japońskim, a gdzie krótkie pozycje widzimy tutaj na złocie, na ropie naftowej, na Nowej Zelandii, no i delikatnie na innych mniejszych walutach. Dlatego też myślę, że ciekawostką jest to, jak bardzo spekulanci teraz liczą na to, że będziemy świadkami umocnienia jena japońskiego, zwłaszcza złamania poziomu 140 na parze dolar do jena, ale też liczą na umocnienie europejskiej waluty, na wzrosty ceny miedzi, ale też na spadki złota. Proszę zwrócić uwagę, jak się tutaj zmienia pozycjonowanie. No i szanowni inwestorzy, kolejna ciekawy wykres pokazujący, jak bardzo w ostatnim czasie odjeżdżają europejskie spółki cykliczne względem innych w Europie, no względem nawet oczywiście też spółek defensywnych. To jest stopa zwrotu z poszczególnych segmentów rynkowych od samego początku tego roku, a to jednoznacznie określa i sygnalizuje, że kapitały, które płyną do Europy i tutaj tankują, budują pozycje, liczą na to, że będzie ożywienie europejskiej gospodarki, że te kapitały, które tutaj przypływają, będą świadczyły o pozytywnych tendencjach i dyskontują właśnie kolejne pozytywne fazy w cyklu gospodarczym oraz w ogóle w rozwoju europejskiej gospodarki w kolejnych kwartałach, bo na tym to polega, więc obserwujmy spółki cykliczne, zobaczymy, jak bardzo będą odjeżdżać od reszty świata. I też taką ciekawostkę znalazłem o tym, jaka jest teraz ilość tych kontenerów, które przypływają do Stanów Zjednoczonych z Chin i widzimy, że jeżeli chodzi o wymianę handlową, to ewidentnie spadek jest obserwowany.
No i zobaczymy, czy zostaną pokonane w najbliższym czasie te poziomy ekstremalne z ostatnich tygodni, zwłaszcza z przełomu lutego i marca. Dlatego też, jeżeli będą tutaj widoczne spadki, będzie to też sygnał zmniejszania się wolumenu wymiany handlowej. I z ciekawostek, szanowni inwestorzy, znalazłem dzisiaj też specjalny raport o tym, o złocie. Citigroup, przypominam, mówi tutaj, że spodziewa się, że w perspektywie następnych 3 miesięcy według nich cena złota sięgnie poziomu 3500 dolarów za uncję. No i widzimy tutaj, jakie jest uzasadnienie. Ryzyko geopolityczne i silny, solidny wzrost gospodarczy w Chinach i w Indiach. Tak uważają analitycy Citigroup. Szanowni inwestorzy, przypominam, że partnerem odcinka jest dom maklerski XTB, a podlinkowałem specjalny materiał Złoto co dalej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to tam na dole w opisie i w komentarzu jest specjalny, specjalny link, który przeniesie Was do tych materiałów. A jeżeli ktoś rejestruje się i poda kod AMU, to w takiej sytuacji dostanie dodatkowy materiał o tym, jak inwestować na rynku akcyjnym, z czego też warto korzystać. To, szanowni inwestorzy, przechodząc jeszcze do dalszych ciekawych informacji, które się pojawiły od naszego ostatniego spotkania, to teraz seria materiałów i wykresów dotyczących Polski. Najciekawiej było na danych dotyczących sprzedaży detalicznej. Szanowni inwestorzy, moim zdaniem dane nas niezwykle pozytywnie zaskoczyły. Widzimy tutaj, że na przestrzeni ostatnich 2-3 lat nawet mieliśmy stabilizację, konsolidację na sprzedaży detalicznej i te dane, które poznaliśmy, pokazują wybicie. Jest ogromne prawdopodobieństwo, że rozpoczyna się faza bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o konsumpcję w naszym kraju, co może też zwiększyć prawdopodobieństwo i szanse na większe odczyty, wyższe odczyty dynamiki wzrostu PKB i oczywiście te dane makroekonomiczne to jest wyśmienita wiadomość dla giełdy papierów wartościowych, która po prostu ma pod co budować pozycję. No i takie też jest uzasadnienie ekonomistów, którzy zostali zankietowani przez Bloomberga, że te dane naprawdę sprzyjają temu optymizmowi, jeżeli chodzi o giełdę papierów wartościowych. I na koniec część związana oczywiście z wyborami, bo ryzyko polityczne, temat wyborów jest przez rynek także rozgrywany. Chciałbym Wam pokazać na samym początku wykres od Marcina Paladego, które sondażownie były najgorsze, a które były najlepsze, jeżeli chodzi o wytypowanie zwycięzców i w ogóle tego, jakie będą wyniki wszystkich kandydatów w pierwszej turze. I okazało się, że najlepszą sondażownią jest OGB, a później wyniki Marcina Paladego i nawet proszę zwrócić uwagę, CBOS też był dobry i nowa amerykańska sondażownia Atlas Intel. Dlatego też na tych kilku będziemy się koncentrować. No i dzisiaj pojawił się Raport i sondaż właśnie tej spółki OGB, tej sondażowni, w której no wyraźna jest przewaga Nawrockiego nad Trzaskowskim i to bardzo wyraźna, 48 do 45,5. A jakie są zmiany po weekendzie i po tych wszystkich wydarzeniach w weekendzie, jeżeli chodzi o bookmacherów? Proszę zwrócić uwagę, są zmiany. Widać, że troszeczkę skorygowały się szanse Nawrockiego, pana Karola Nawrockiego, zmniejszyły się. Widać to także na Fortunie, ale najbardziej zmniejszył się spread, jeżeli chodzi o sondażownię, na Clickbecie i tutaj widzimy, że ta różnica, jeżeli chodzi o stawki, jest najmniejsza, ale też tutaj faworytem jest Karol Nawrocki, chociaż w porównaniu z tym, co się wydarzyło, jakie były notowania przed wydarzeniami weekendowymi, no to ewidentnie wygranym tego weekendu jest Rafał Trzaskowski. Warto o tym pamiętać, że przesunięcia u bookmacherów są raczej na korzyść pana Trzaskowskiego, chociaż generalnie cały czas bookmacherzy polscy obstawiają, że wybory za tydzień wygra pan Karol Nawrocki. Będziemy po prostu codziennie teraz monitorować, jak się zmieniają te stawki u bookmacherów, bo to oni mają największą siłę, żeby prawidłowo ocenić, kto zostanie prezydentem w naszym kraju. To teraz, szanowni inwestorzy, jeszcze czas na wykresy. Co przypominam, dzisiaj jest sesja. Dzisiaj jest sesja tylko w Europie mamy, ale z wyjątkiem Wielkiej Brytanii, gdzie mamy święto, więc szanowni inwestorzy, rzut oka na wykresy i co nam te wykresy tutaj mówią. Ja zaczynam od Bitcoina, ponieważ on moim zdaniem bardzo dobrze pokazuje nastroje w Stanach Zjednoczonych. Jesteśmy bardzo blisko tych poziomów, które były dzisiaj o poranku w okolicach 110 tysięcy. Tak naprawdę niewiele się dzieje, ale klimat inwestycyjny sprzyja apetytowi na ryzyko. Kolejny rynek to jest eurodolar, który skorygował się poniżej poziomu 1,14, dlatego też będziemy dalej obserwować, co się tutaj dzieje, ale moim zdaniem cały czas sytuacja na wykresach mocno faworyzuje ten scenariusz optymistyczny, pozytywny. Nawet nie jesteśmy w stanie zbić rynku poniżej tych poziomów ekstremalnych z końcówki poprzedniego tygodnia, więc moim zdaniem to, co się teraz wydarzyło, to jest tylko i wyłącznie chwilowa korekta. Indeks giełdowy w Niemczech wrócił do poziomów z momentu, kiedy zostały opublikowane w piątek te informacje od Donalda Trumpa, więc jesteśmy na zero, ale moim zdaniem właśnie najpiękniej wygląda to na warszawskich indeksach giełdowych. Ja Wam powiedziałem dzisiaj o poranku, że poziom 2750 to jest dla mnie najważniejszy poziom podczas dzisiejszej sesji. No i rozpoczęliśmy sesję w ogóle na tym poziomie, a później popyt tylko atakuje, plus jeszcze te dane makroekonomiczne, które były wprost rewelacyjne. Dlatego też ja się nie dziwię, że dzisiaj takie ożywienie apetytu na ryzyko na warszawskim parkiecie z dużą szansą, że będziemy dalej rosnąć. A ta luka, która powstała dzisiaj, no, jest teraz bardzo mocnym wsparciem.
No i zobaczymy. Przypominam, według niektórych założeń w tym tygodniu rynki w Polsce dyskontują także ostateczne wyniki wyborów w naszym kraju i jak widzimy tutaj informacje, które spływają w ogóle jakoś rynku nie przerażają, w ogóle rynek na to nie reaguje. Polski złoty się umacnia tak względem dolara, jak i europejskiej waluty. To jest bardzo dobra wiadomość dla popytu na ryzyko. Generalnie po prostu konsolidacja na parach związanych z polskim złotym jest obserwowana, nic tutaj tak naprawdę się nie dzieje od miesiąca. No i po prostu czekamy posłusznie, cierpliwie na dalsze losy, na dalsze wybicie, ale gdyby zakładać, że ta tendencja, która jest obserwowana na eurodolarze, będzie kontynuowana, czyli tendencja wzrostowa, jeżeli będzie ulegał załamaniu status amerykańskiego dolara jako bezpiecznej przystani, plus jeżeli będą kapitały cały czas przypływać na fali globalnego optymizmu na rynku finansowym do europejskiej waluty, no to prędzej czy później czeka nas kolejna fala. Fala zakupów polskich aktywów, czyli spadku par związanych z polskim złotym na coraz niższe poziomy, no i oczywiście kolejna fala zakupów polskich akcji. Natomiast czy tak będzie, zobaczymy. Myślę, że wygląda to moim zdaniem optymistycznie, ale będziemy oczywiście śledzić losy rynku finansowego. Na złocie stabilizacja, na ropie naftowej stabilizacja, na miedzi dopiero jutro, gdy ruszy Londyn, gdy ruszy Nowy Jork, będziemy wiedzieć więcej, ale też moim zdaniem klimat inwestycyjny sprzyja. Amerykańskie obligacje, niemieckie obligacje dzisiaj handlowane są na 10% możliwości, więc tak naprawdę nic nowego tutaj się nie dzieje. Natomiast jeżeli ktoś chce śledzić nastroje na całym świecie, to naprawdę zachęcam do tego, żeby tego bitcoina śledzić, monitorować. Wszystko, co powyżej 110 tysięcy, to jest naprawdę zachęta do szybkiego ataku na maksima wszechczasów z dużą szansą, że będą one pokonane. Utrzymywanie się nad tymi wczorajszymi niedzielnymi minimami to jest optymizm, natomiast ich złamanie i przekroczenie bariery 105 tysięcy moim zdaniem będzie zaproszeniem do nawet gwałtownej korekty spadkowej, bo inwestorzy zauważą, że w tym wypadku ten bitcoin oraz kryptowaluty mogą podlegać pod jakiś efekt gry, spekulacji na kolejny szczyt. Jednak przypominam, według mnie moim zdaniem scenariusz prowzrostowy jest zdecydowanie bardziej prawdopodobny, daje mu około 70% szans na realizację, scenariusz prospadkowy w krótkim terminie około 30% szansy, z tym, że scenariusz bardzo mocno spadkowy około 5-10% prawdopodobieństwa. No ale oczywiście zobaczymy, jak to będzie. Przypominam, 105 tysięcy to jest naprawdę najważniejszy teraz kluczowy poziom wsparcia, nawet w ujęciu daily. To, szanowni inwestorzy, tak wygląda przegląd sytuacji. Przypominam, że dzisiaj mamy sesję tylko w kontynentalnej części Europy. Londyn nie pracuje, bo jest święto, nie pracuje także Nowy Jork, więc zrobimy sobie dzisiaj wieczornego live'a, ale tak naprawdę nie będzie co, myślę, zbytnio komentować, bo moim zdaniem losy rynku już są dzisiaj rozstrzygnięte, ale za chwilę przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Przypominam, że W tle jest nowa ankieta, bo pytacie się o materiały o rynku akcyjnym na kanale. No i pytanie jest takie, czy chcesz, aby na kanale pojawił się nowy format? Format, czyli materiały o rynku akcyjnym. Tak, nie, nie wiem. No i im więcej oczywiście głosów, tym będę wiedział, w którą stronę dalej rozwijać nasz kanał. No a teraz pytania i odpowiedzi. Dobra, witam Piotrze. Londyn zamknięty, tak, bo miedź nie tak, dokładnie tak. Miedź jest niehandlowana w Londynie, bo jest święto. Też patrzę na Nvidia ze względu na spółki gamingowe. Tak, Piotrze, to jest najważniejsze moim zdaniem wydarzenie w tym tygodniu. Będziemy je komentować na żywo, więc już teraz zapraszam na specjalny live. Witam Zoe Now, witam pani Margaretto. Pozdrawiam Sebę z Poznania i wszystkich oczywiście z Wielkopolski. I wszystkich oczywiście pozdrawiam. Kuba, czy po tych danych o sprzedaży detalicznej spółki, takie jak IAMS czy Digital Network, mogą mieć dobre wyniki za pierwszy kwartał? Czy to już jest, czy te wyniki są jednorazowe? Panie Kuba, nie wiem właśnie, czy to są wyniki jednorazowe, bo to zależy od po prostu kondycji poszczególnych spółek, ale tendencja do tego, by dyskontować bardzo dobry drugi kwartał, bo przypominam, te dane o sprzedaży detalicznej to już jest temat drugiego kwartału, więc no, jeżeli one zostaną utrzymane, no to jak najbardziej spółki cykliczne i spółki związane z konsumpcją jak najbardziej mogą być bardzo, bardzo dobre i no być naprawdę niezwykle nas pozytywnie zaskakiwać. Dobra. Nawet król UK musi pytać o zgodę na wyjazd do tej... No, polecam, żeby uświadomić sobie. Ok, pan Eddie, rozumiem komentarz. Lubię takie wątki bukmacherskie. Myślę, że po kilku dniach piwo nie będzie miało większego znaczenia. Panie Tak CPK, myślę, że w tym tygodniu codziennie będziemy sobie robić update tego, jakie są stawki u bukmacherów, ale w materiałach popołudniowych, bo ci bukmacherzy sami muszą wrócić do pracy i pozmieniać te nastawienia. No, będziemy sobie po prostu śledzić. I też jeszcze raz polecam szanownym inwestorom, żeby pamiętać o tym, która sondażownia była najlepsza. Jeszcze raz tutaj Wam pokażę. Tutaj Wam pokażę ten slajd, żebyście wiedzieli, żebyście sobie zapisali, na które sondażownie warto teraz zwracać uwagę, a które pogubiły się i pokazały największe rozbieżności względem wyników, które się pojawiły. No i żeby wiedzieć więcej, jakiemu sondażowi ufać warto bardziej. Dobra. Najsłabiej chyba na Polymarkecie wypada, poza USA marna skuteczność. Tak jest, panie Sławku, dokładnie tak, dlatego ja nie pokazuję Wam Polymarketu, gdzie na stawkach to pan Trzaskowski wygrywa, ponieważ no, skuteczność tego narzędzia poza Stanami Zjednoczonymi jest mizerna, tak jak Sławek tutaj pisze. Jak widzę sytuację na DAX-ie, raca zdecydowanie prowzrostowo.
Tak, Igor, cieszę się, że też jesteś zadowolony. Rozwijamy się, idziemy do przodu. Właśnie się zastanawiam, co tak dzisiaj spokojnie, bo po weekendzie w USA. No, panie Bartku, już pan wie, po prostu mamy święto. Mamy święto w Stanach Zjednoczonych, mamy święto w Londynie. Jutro kolejne emocje, ale największe w środę po sesji. Tak, Trzaskowski jest faworytem na Polymarkecie. Tak, to prawda. A co się mówi o Nvidia w kuluarach? Czy raczej rozczarowuje, czy będzie pompa? Łukaszowy, no to dobrze, to skoro jesteśmy już teraz, to ja spróbuję teraz połączyć się i zobaczyć, co tam teraz, jakie są prognozy na Nvidia. Już tu dajcie mi tylko chwilkę. Nvidia. Zaraz zobaczymy, jakie są najnowsze prognozy i czego się rynek spodziewa, jeżeli chodzi o kwartał do kwartału. Zaraz jak tylko znajdę, to od razu Wam wyświetlę. To jeszcze chwilka, moment. Dobra. To widzimy tutaj najważniejsze prognozy, jeżeli chodzi o Nvidię. No i widzimy, że przychody mają wynieść 43,36 miliarda, zysk operacyjny 30,8, EBITDA 25,7, zysk netto 21,73, zysk na akcję 0,88. To są te najważniejsze parametry, które inwestorzy zakładają, że się pojawią. No i zobaczymy, jaka będzie duża rozbieżność, ale przede wszystkim oczywiście jaki będzie komentarz, jakie będą prognozy samej firmy, bo to tak naprawdę chodzi o te prognozy, czy marże będą zachowane, czy spółka widzi ożywienie, osłabienie popytu i tak dalej, i tak dalej, więc te prognozy będą najistotniejsze. No i oczywiście jak bardzo miną się najważniejsze parametry względem oficjalnych prognoz. Witam Patryku, skoro Nvidia, to jak widzę ASML? No to jest też bardzo dobre pytanie, panie Sławku. Natomiast wygląda na to, że te wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, w ostatnich tygodniach, czyli wojny handlowe, Liberation Day i tak dalej, i tak dalej, no nie wpłynęły jakoś znaczącą albo w jakikolwiek sposób na rzeczywistą gospodarkę, więc ja bym się spodziewał, że wyniki tych największych spółek technologicznych w ogóle nie będą miały w sobie jakichś negatywnych odczytów. Ja bym się spodziewał, że będą nas po prostu pozytywnie zaskakiwały, zwłaszcza że rynek jest przestraszony i by się tak spodziewał słabych danych, więc moim zdaniem będzie dobrze, ale czy rzeczywiście tak będzie, zobaczymy. Dobra, smacznego panie Bartku, witam panie Zbyszku. Ok, chyba będziemy kończyć nasze spotkanie.
Przypominam, szanowni inwestorzy, że partnerem odcinka jest Dom Maklerski XTB. Tam na dole w opisie i w komentarzu jest ciekawy nowy raport Złoto, co dalej, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany troszeczkę inną opinią niż moja, to ten materiał warto znać oraz wszystkie inne materiały edukacyjne podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. XTB robi fantastyczną robotę edukacyjną, więc moim zdaniem zdecydowanie warto. A jeżeli ktoś zakłada konta, to z kodem AMU dostanie jeszcze dodatkowo taki pakiet edukacyjny, jak inwestować na rynkach i poruszać się po nich z większym prawdopodobieństwem, że te poruszanie będzie odbywało się z sukcesem. To szanowni inwestorzy, dzięki za spotkanie. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i kończymy oczywiście naszą ankietę z prostym pytaniem, czy chcecie materiałów nowego formatu na kanale o akcjach. 66%, 65%, że chcecie, więc idziemy w tym kierunku, muszę się do tego przygotować. 23, że nie i że nie wiem 11, więc idziemy w tym kierunku, że pojawi się nowy format na kanale. Dajcie mi tylko chwileczkę, żebym mógł się do niego przygotować. To dzięki za spotkanie, do zobaczenia, trzymajcie się i dużej dodatniej stopy zwrotu. I może dzisiaj zrobimy sobie trochę wcześniej naszego wieczornego live'a, 21. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.